Hej i witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale. I dzisiaj będzie pierwszy odcinek z serii, o której już kilka razy wspominałam, że planuję zrobić. Otóż będziemy sobie grać w grę z My Scene. Nie wiem, czy ta seria będzie długa, bo nie wiem, ile odcinków zajmie mi przejście tej gry, bardzo dawno w nią nie grałam. Także zobaczymy, jak to będzie, a tymczasem już nie przedłużając, zapraszam do oglądania.
Zadzwoń, gdy ciasto będzie gotowe. Jeszcze tyle przygotowań do przyjęcia urodzinowego dla Chelsea w ten weekend. To będzie niespodzianka. Wesley, kupiłaś już prezent?
Chciałam, ale nie mogłam się na tym skupić.
Wesley, to cała ty! <laughs>
Hej, co was tak bawi?
O, Chelsea, czy przypadkiem ta sukienka to nie twoje dzieło? Urocza.
Własnoręcznie zrobiona.
Sukienka? Jak to spódnica jest?
O, muszę, muszę już iść. Do zobaczenia później.
O co chodzi, Barbie?
Denerwuję się, bo jest umówiona na wyjątkową randkę w ten weekend.
Hej, dziewczyno! To świetnie, że będziesz trzymać się z nami. Możesz pomóc mi przygotować się do wielkiego przyjęcia u Chelsea w ten weekend. Ze wszystkich rzeczy, które mam, najbardziej lubię swoją komórkę. Kliknij na ikonkę telefonu, to pokażę ci, jak on działa.
Okej.
Okej. Oto moja lista zakupów. Bo wiesz, uwielbiam zakupy i potrzebuję twojej pomocy przy znajdowaniu najfajniejszych rzeczy. Jeśli klikniesz na tą małą strzałkę, możesz obejrzeć moje inne notatki. To powinno naprowadzić cię na to, czego potrzebuję. Jeśli chcesz odłożyć telefon, kliknij na X.
Okay. Dobra. O, tu jakiś pan jest.
Cześć! Żeby wybrać dla mnie chłopaka, kliknij jakiegoś przystojniaczka na ulicy. Oczywiście, jeśli uważasz, że jest w moim typie. Potem naciśnij buziak. Ale jeśli zmienisz zdanie, kliknij kosz, żeby go spławić.
Nie, my go nie chcemy, kosz.
Hej, to nic takiego.
Aha, <laughs> okej. Dobra. Są jakieś pisma i magazyny.
O, świetna rzecz!
A!
Magazyn jest pełen porad, co kupić. Sprawdzaj go co tydzień, by być na bieżąco z modą i nowinkami.
Okej, ktoś w ogóle do mnie...
Cześć, Wesley!
Jezu.
Hej, Barbie. Wydaje mi się, że Chelsea nie dowiedziała się o przyjęciu. Było blisko. Trzymaj się.
Okej. I zadzwoniła tylko po to, żeby mi to powiedzieć. Mogła wysłać es em es a. Dobra. Jeszcze raz obczajmy sobie te pismo. Dobra, na topie. Świetny nowy sklep właśnie otwiera swoje drzwi. Wybierz się do miejskich stylów Village. To kopalnia trendów. W tym tygodniu specjalna oferta na kurtki. Zgadywanka. Jeśli w tym tygodniu szukasz dżinsów, rozwiąż te łamigłówki, a znajdziesz podpowiedzi. Wzór, jaki mogłabyś znaleźć na dżinsach. Okej. I mamy z tych literek sobie ułożyć. Chyba chodzi o paski.
Paski. Okej. Inny wzór na tej samej parze. Hmm. Chyba kwiaty. P, i... Nie tu. Kwiaty. Okej. Połącz te wzory na nich trafione. Yy.
A little later.
Paski? Czekajcie, paski i kwiaty połączone razem.
Two very boring minutes later.
Yy.
One eternity later.
Jezu, nie wiem. Zostawiamy to, to jest za trudne. Dobra, co jest w magazynie? O, test. Jaką jesteś przyjaciółką? Są urodziny twojej przyjaciółki, ale inna znajoma zaprasza cię na koncert twojego ulubionego zespołu. Olewasz urodziny, w końcu to najlepszy zespół wszechczasów. Idziesz na koncert, a przyjaciółce obiecujesz imprezę w następny weekend. Odmawiasz, masz wielkie plany co do urodzin. Nie no, urodziny to rzecz święta, niech każdy o tym pamięta. Idziesz z przyjaciółką na super imprezę, ona chce pożyczyć od ciebie kurtkę. Pożyczasz jej tę stylową kurtkę, w którą chciałaś włożyć. Pożyczasz jej nową kurtkę, której jeszcze nie nosiłaś. Pożyczasz jej znoszoną jeansową kurtkę. Nie, na pewno nie pożyczam jej tego, co chciałam włożyć, bo no ja to chciałam włożyć. Yy, nowej też bym komuś nie pożyczyła, ale C też jest bez sensu. Czemu nie mogę jej po prostu dać jakiejś innej fajnej? Ale dobra, no to dajemy C, skoro już muszę wybierać z tych trzech. Widziałaś chłopaka przyjaciółki w kinie z inną dziewczyną. Mówisz jej prawdę i przekonujesz, że lepiej jej będzie bez niego. Milczysz jak grób. Mówisz, że go widziałaś, ale nie wspominasz o innej. Nie, ja jej mówię wszystko. Więc dajemy A. Przyjaciółka daje ci prezent, bluzkę, która jest w jej stylu, ale nie w twoim. Chowasz bluzkę i masz nadzieję, że nigdy o nią nie spyta. Mówisz jej, że nie ma poczucia stylu. U. Dziękujesz i nosisz bluzkę mimo wszystko. Nie, daję A, nie będę nosić czegoś, co mi się nie podoba. Koncert zaraz się zaczyna, a twoja przyjaciółka nie może znaleźć biletu. Nie idziecie na koncert, trzymacie się razem. Mówisz, że ci przykro i że zobaczycie się po koncercie. Nabijasz się z jej roztargnienia i idziesz na koncert bez niej. Eee, bez sensu. Bez sensu w ogóle. Czemu ta przyjaciółka nie może kupić tego biletu przed koncertem jeszcze raz, skoro go zgubiła, chyba że już nie ma miejsc, nie wiem. Ale nie chcę iść sama na koncert, bo to bez sensu, więc no trudno, nie idziemy. Przyjaciółka organizuje wieczór gier i musi zaprosić swoją irytującą kuzynkę. Udajesz, że jesteś chora, czemu masz cierpieć? Przychodzisz wcześniej, by ją wesprzeć. Znajdujesz powód, by urwać się wcześniej. Nie no, przyszłabym na chwilę, ale poszłabym szybko, więc daję C.
Chcesz dobrze i bardzo się starasz. Może czasem zdarzać się wpadka, ale twoje przyjaciółki i tak cię kochają. Okej, dobra. To idziemy teraz zobaczyć. Tak, prezent dla Chelsea. U Tiff we wschodniej dzielnicy zawsze jest duży wybór. A my jesteśmy gdzie?
Oto mapa metra. Są cztery naprawdę odjechane miejsca, w których lubimy spędzać czas. Aby któreś odwiedzić, kliknij na odpowiedniej stacji metra. Jeśli chcesz schować mapę, kliknij na X. Świetna zabawa!
Mhm. Dobra, to jedziemy metrem tutaj i idziemy do tej Tiff. Mamy czterdzieści hajsu.
Witamy w Tiff's. Tu znajdziesz najfajniejsze upominki. Nie wiesz, co kupić bliskiej ci osobie? Wybierz trzy z pięciu pytań, a odpowiedzi na nie pomogą ci dokonać wyboru. Gdy już znajdziesz idealny prezent, kliknij go i naciśnij przycisk Kupuję.
Dobra, to może jakie są jej ulubione kolory? Naturalne, niebieskie jak niebo i brązowe jak ziemia, ale nie oba naraz. No to, czyli ten notatnik odpada. Mm, o, o czym mówiła ostatnio? Chciałaby coś, czego może często używać, ale czego nie może zrobić sama. Mhm. To bez sensu, przecież wazonu się nie używa, jakby chociaż w sumie nie wiem, ale torebkę może sobie zrobić sama, bo jest projektantką, więc... Hmm. Mogę jeszcze jedno zadać, czy nie? Nowe pisaki i szkicownik do robienia projektów torebek. No to to już wiem, że on odpada. Dobra, spróbujmy wazon.
Niebieski szklany wazonik.
Super! Wielkie umysły myślą podobnie.
Ała, uderzyłam się. A chciałam zrobić e, e.
Ustawiłam swoją komórkę tak, żeby wszystkie es em esy lądowały w mojej skrzynce odbiorczej. Kliknij na kopertę, aby je zobaczyć. Niezłe.
A to przypadkiem nie jest tak, że zawsze tak jest, że trafiają do skrzynki odbiorczej? Nie rozumiem, ale okej. Dobra. Chelsea napisała, widziałam świetną kurtkę. Chłopak idzie!
Cze, pomóż mi wybrać chłopaka. Co myślisz o tym?
Dobra, dajemy mu ten buziak.
Też mi się podobałaś.
Uuu. A ty co mi powiesz?
Jak się masz?
<laughs> Okej. Dobra, co jeszcze musimy zrobić? Spinka do włosów. Okej. Zajrzyj do anielskich dodatków. Gdzie są anielskie dodatki? Anielskie dodatki Village. Okej, idziemy. Znaczy, jedziemy. <laughs> O, anielskie dodatki.
Witamy w anielskich dodatkach. Spójrz, jakie świetne towary mamy w ofercie. Możesz wybierać spośród trzech różnych modeli i trzech najmodniejszych kolorów w sezonie. Przymierzaj do woli, a jak się na coś zdecydujesz, kliknij kupuję. Pamiętaj, masz tylko cztery szanse na znalezienie tej idealnej rzeczy.
Okej. Dobra, może, może to.
Nie ten kolor, nie ten model. Spróbujmy czegoś innego.
Mhm. Dobrze, to skoro nie ten kolor, nie ten model, to może ta.
Nie, dziś mam ochotę na coś zupełnie innego.
To może w takim razie to. <gasps> Wow.
Idealne! Bierzemy!
Dobra, co jeszcze? Jedzenie. Taniec wzmaga apetyt, przejdź się do twojego smaku w village. O, chłopak!
Cześć!
Ten mi się bardziej podoba.
Pomóż mi wybrać chłopaka.
Bierzemy tego.
Co myślisz?
Ekstra! Wybierzmy się gdzieś.
Oh yeah, a ty co mi powiesz?
Cześć!
Aha, to fajnie. Dobra, tu było jedzenie gdzieś na lewo. Tak, twój smak.
Witamy w Twoim smaku. Tu dostaniesz najlepsze smakołyki w mieście. Czy potrafisz wybrać coś, na co wszyscy mają ochotę? Kliknij jedno z pytań, a odpowiedź na nie pojawi się w okienku na dole.
Hmm.
Możesz jednak zadać tylko trzy pytania z pięciu. Gdy już się na coś zdecydujesz, kliknij smakołyk i naciśnij przycisk Kupuję.
Dobra, jakie jedzenie lubi Chelsea? Lubi słodycze. Okej. Okay. Jak powinna wyglądać dobra przekąska? Musi dać się zjeść bez widelca. Czego nie jada... Nie no, w sumie... Hmm, dobra, czego nie jada Barbie? Unikam fast foodów. Ciasteczka to nie fast food. Ale jeszcze jedno pytanie mogę zadać, tak? Czy nie? A, dobra, nie mogę już. Okej, to myślę, że może ciastka.
Świeże ciasteczka.
Hmm, nie o tym myślałam. Spróbujmy jeszcze raz później.
Aha. Dobra, to idziemy jeszcze raz.
Witamy w Twoim smaku. Tu dostaniesz najlepsze smakołyki w słodkie truskawki.
Skoro nie... Skoro nie ciastka, to na pewno truskawki. Bierzemy truskawki. Ha.
Super! Wielkie umysły myślą podobnie.
Dobra, zostało nam tylko dziesięć hajsu. Mm. Hej, potrzebuję pomocy w studio Music Mix. Możesz wpaść, e, możesz zarobić czterdzieści dolców. Dzięki, Jazz. Dobra, gdzie jest to music? O, mój chłopak idzie.
Cześć!
Cześć. Mhm.
Pomóż mi wybrać...
Ekstra! Wybierzmy się gdzieś.
Aha, myślałam, że powie coś nowego. Dobra, gdzie jest to Music Mix? Śródmieście. Jedziemy. Mam nadzieję, że ona ma jakąś kartę miejską czy coś, bo już tyle razy tym metrem jeździmy i jeszcze będziemy pewnie jeździć. O, Music Mix. Wchodzimy.
Hej, witajcie w studiu muzycznym Music Mix. Mam na imię Jazz i jestem tu szefem. Świetnie, że chcecie nam pomóc. To zaczynamy. Musicie zmiksować utwór tak, żeby pasował do mojej próbki. Na tablicy widzicie cztery różne kawałki, które razem tworzą cały utwór. A są to perkusja, basy, podkład i melodia. Klikajcie te przyciski, żeby usłyszeć próbki. Potem naciskajcie guziki na mikserze i dobierzcie pasujące kawałki. Jak skończycie, naciśnijcie Zakończ. Żeby znaleźć cztery pasujące do siebie kawałki, klikajcie okrągłe przyciski na mikserze, a potem naciśnijcie przycisk Zakończ.
Okej. To w sumie może lećmy po kolei.
Ten seconds later.
To może ten tu?
To nie kręci.
Tak.
Dziewczyny, jesteście genialne! Oto wasze czterdzieści dolców.
Mhm.
Teraz wasza kolej na miksowanie. Stwórzcie odlotowy utwór, dodając różne efekty dźwiękowe. Gdy już będziecie gotowe nagrać swoją płytę, super!
Dobra, nie będę się w to bawić.
Teraz możecie cieszyć się płytą u siebie w domu.
Dzięki. Dobra, zarobiłyśmy hajs. Chyba możemy jeszcze zarobić coś od Giny. Potrzebujemy pomocy przy projektach. Wpadnij do studia projektowego. Dzięki, Gina. Studia projektowego. Gdzie jest studio projektowe? Studio projektowe jest w Village. Studio projektowe, okej. Jedziemy. Gdzie to studio projektowe jest? Tutaj. Wchodzimy.
Cześć, jestem Gina. Witam w studiu projektowym. Jestem pewna, że wasze świeże spojrzenie doda blasku kilku projektom.
To jest muzyka z Barbie, pokaz mody. Słyszycie to?
Oprowadzę was. Okej, oto wasze zadanie. Pamiętajcie, by kierować się wskazówkami. Tylko wtedy będę wam mogła zapłacić. A chyba chcecie zarobić, prawda? Najpierw należy wybrać jeden z projektów w książce. Można je przewijać, naciskając strzałki. Potem trzeba dodać do szkicu różne elementy. Tkaniny, zapięcia, dodatki i stempelki. To musi wyglądać super. Jak już skończycie, naciśnijcie przycisk Zakończ, a wtedy przyjdę i sprawdzę wasz projekt.
Okej, dobra. Ten tydzień to przede wszystkim falbanki i plisy. Powinnaś dodać trochę do swojego szkicu jakieś fajne guziki, tylko bez piórek ani kwiatków. Każdy kolor jest dobry, zwłaszcza bez wzorków. Okej, dobra. Dobra, czyli, czyli bez wzorków, ale chwila.
Jeśli chcecie jeszcze
Falbanki i plisy. To musimy znaleźć jakieś... O, to będzie dobre, ale co jeszcze tu jest? Nie, to ten będzie najlepszy. Eee, bez wzorków kolor. To musimy znaleźć jakieś jednolite kolory. Może czerwony?
Świetne kolory!
Chociaż nie wiem. Nie wiem, czy to będzie uznane jako z wzorkiem, czy bez wzorku. Nie, no chyba bez. Dobra. Zróbmy tak.
To wygląda fantastycznie!
No ja wiem. I może to takie. Co tu jeszcze dać? Dobra, kapelusz jeszcze. Uuu.
Zobacz to!
Może będzie też czerwony. A buty? Nie, butów nie mogę pomalować. Naszyjnik? Też nie. Okej, dobra. To teraz tak. Mm, jakieś fajne guziki.
Dobra, guziki. Hmm, te są spoko. Albo fioletowe weźmiemy, te takie w kwiatki. Dobra, dajemy tu guziki.
Świetne kolory!
Dzięki. A po drugiej stronie damy takie te okrągłe. Albo czarne. Cofam to, czarne. Nie wiem w ogóle po co jej tyle guzików.
To wygląda fantastycznie!
Jest po prostu na bogato, okej? Dobra, co jeszcze? Bez piórek ani kwiatów. <gasps> A tu jest pióro, ale może go nie zauważy, może nie o takie pióra chodzi. Okej, dobra, zobaczmy, czy jej się spodoba.
Cudownie!
Tak.
Właśnie o to mi chodziło. Dobra robota. Zasłużyłyście na swoje czterdzieści dolarów.
Jezu, dobrze, że nie przyczepiła się do tego pióra. Dobra, co jeszcze? Od Chelsea. Widziałam świetną kurtkę w Village, spodoba ci się. Village, a my nie jesteśmy. Ktoś do mnie dzwoni?
Cześć, Barbie. Oto twój horoskop na ten tydzień. Przypadkowe spotkanie zaowocuje wspaniałym wieczorem. Nie odrzucaj starego przyjaciela. Hmm, ciekawe.
Okej. No cóż, Noli jest zodiakarą, mogliśmy się tego spodziewać. Gdzie ja miałam iść? W Village. Gdzieś tutaj. E, do czego? Gdzie? Kurtkę. Aha, po prostu. No dobra. W ogóle stara remiza. <laughs> Nie mogę, nie mogę z tego. Gdzie tu jakiś jest sklep z ubraniami? Halo.
Cześć!
No i
Pomóż mi wybrać chłopaka.
Ekstra! Wybierzmy się gdzieś.
kliknęłam na niego przypadkiem. Dobra, gdzie jest coś z ubraniami? Tak, miejskie style.
Czy rzeczy w tym sklepie nie są po prostu fantastyczne? Zobaczmy, co tu mają. Kliknij któryś ciuch na wieszaku i podaj mi go. Jeśli uważasz, że właśnie tego szukam, kliknij przycisk kupuję. Masz cztery szanse.
A ja nie wiem, czego ty szukasz. Spróbujmy tą bluzkę może.
Lepiej będzie, jak spojrzymy jeszcze raz na listę zakupów w telefonie.
Ale, ale, ale... O co ci chodzi? To... Nie no, było mowa o bluzce, to może ta?
Fajne, ale nie tego szukam. Sprawdź komórkę.
Nie, przecież... Brązowa kurtka. To może kurtkę mam jej kupić? Zobaczmy.
Idealne! Właśnie tego szukałam.
Ale, ale...
Będziesz w tym wyglądać wprost prześlicznie. czterdzieści dolarów, proszę.
Ale była mowa o bluzce.
To ja już nic nie rozumiem. Boże, i znowu ten chłopak idzie, on mnie śledzi, on mnie śledzi. Może powinniśmy z nim zerwać.
Dobra, Wesley, muszę się przyznać. Chelsea strasznie chce, żebyśmy tam poszły, ale oprócz tego mam nadzieję, że spotkam tam takiego jednego przystojniaka, którego poznałam niedawno.
Uuu.
Ha, to świetnie! Kto to taki?
Ma na imię Dave. Jest super przystojny i super słodki.
I cały czas mnie śledzi. Jest stalkerem. Dobra, co jeszcze? Czemu otwieram mapę? Telefon. Szałowe dżinsy. Coś, co ma dwa wzory, czyli te paski i kwiaty. No i znowu on idzie, on nas śledzi, naprawdę, przysięgam. Zagadka w magazynie zawiera podpowiedź. Dobra, ale gdzie mam te gacie kupić? Gdzie? Po prostu gdzie? Bo nie wiem. Może idźmy do platynowego wieszaka. Może tu będą te spodnie w paski i kwiaty. Zobaczymy.
Ten butik to jedno z moich ulubionych miejsc na zakupy.
Nie.
Pomóż mi znaleźć jakiś idealny strój na imprezę weekendową.
Nie, bo tu nie było żadnych spodni w paski i kwiaty. Dobra, to co jeszcze? Może świat ubrań w Śródmieściu. Może tutaj coś będzie. Świat ubrań, wchodzimy.
Świat ubrań jest fantastyczny.
O! Paski i kwiatki. Chyba o te chodziło. Spróbujemy.
Idealny!
Tak.
Właśnie tego szukałam.
Mm, mm, mm.
Będziesz w tym wyglądać wprost prześlicznie. czterdzieści dolarów, proszę.
Hej, Barbie! Spotkamy się w domu twoich rodziców w Śródmieściu. Pora zaczynać przyjęcie.
Dobra, Śródmieście. A, to jesteśmy tutaj. Mieszkanie Barbie. Tylko gdzie jest to mieszkanie Barbie?
Oj, przepraszam.
Aha. To zupełnie nie w tą stronę. Dobra, to idziemy w lewo teraz.
A few moments later.
Boże, idziemy i idziemy i końca nie widać. O, czy to jest to mieszkanie Barbie? Tak.
Chelsea była zachwycona swoim przyjęciem niespodzianką. Wazonik od nas bardzo jej się podobał. Przyszła Noli i wróżyła nam z kart.
Jeszcze tarociara.
I powiedziała, że Wesley spotka chłopaka innego niż wszyscy do tej pory.
Wow. Dobra.
Ale odjazd! Barbie załatwiła nam wszystkim wejściówki na nową wystawę w ten weekend. Wesley nie była tym na początku zbyt zachwycona, ale my już postaramy się to zmienić. Okej, najpierw musimy sprawdzić listę zakupów w komórce, potem skoczymy do parku po egzemplarz na topie. Idziemy!
Okej, dobra. To tą historię z Chelsea zrobimy sobie w następnym odcinku.
Okej, i mam nadzieję, że ta nowa gra Wam się podoba tak samo jak mi. Znaczy nowa na tym kanale, tak ogólnie sama gra jest bardzo stara, bo pamiętam, że ona wyszła jakoś tak, jak ja byłam jeszcze w podstawówce. Jeśli Wam się podobało, to oczywiście zostawcie lajka. Jeśli jeszcze nie subskrybujecie kanału, a czekacie na nowe odcinki z tej nowej serii, to oczywiście Was do tego zapraszam. No a tymczasem ja się z Wami żegnam, także do następnego i cześć!